Jak przestać się bać? Jak bardzo oraz jak często się boisz? Jest to naprawdę ważne pytanie, dlatego że strach odgrywa ogromną rolę w naszym życiu. Pomimo tego, że może on nam naprawdę przeszkadzać w życiu, to mimo wszystko ma swoje pozytywne aspekty. Na wstępie powiem, że strachu nie da się wyeliminować w stu procentach, dlatego że strach jest w pełni naturalny, jest z nami od zarania dziejów, ale mimo wszystko nad tym strachem można panować. Jakiś czas temu byłem na spacerze i spacerowałem sobie piaszczystą drogą wzdłuż lasu. Byłem tam tylko sam i wyłącznie ja. Nagle jakaś istota gwałtownie poruszyła się w krzakach. To mógł być jeleń, dzik, wilk lub niedźwiedź. Pomimo sytuacji, w której się znalazłem, zachowałem zimną krew i powoli, ale to powoli kierowałem się dalej. Warto wspomnieć, że wtedy było już dosyć ciemno. Nagle zza krzaków wyłoniło się dwoje oczu. Już wtedy byłem gotowy dosłownie na wszystko. Na szczęście okazało się, że to był najzwyczajniejszy w świecie pies.
Wow.
Pies, który zresztą miał obrożę. Najprawdopodobniej uciekł sąsiadom. To właśnie takie historie jak ta pokazuje, jak bardzo ważne jest pilnowanie swoich emocji oraz panowanie nad stresem. Gdybym na przykład zaczął krzyczeć, to wtedy pies mógłby pomyśleć, że jestem jakimś zagrożeniem. Albo gdybym zaczął uciekać, to mógłby mnie uznać za jakiegoś wroga i zacząłby mnie gonić. Takie właśnie sytuacje pokazują, jak bardzo ważne jest panowanie nad stresem. A w jaki w ogóle sposób się nie bać? Krok pierwszy. Zrozum, czym jest strach. Zrozum, czym w ogóle jest strach. Strach jest to uczucie pierwotne, które z nami jest od zarania dziejów. To oznacza, że każdy, ale to dosłownie każdy czuje strach. Ale czy w ogóle ten strach gdzieś widzisz? No właśnie nie, bo strach jest to uczucie tylko w naszej głowie. Strachu nigdzie indziej nie ma. Dlaczego w ogóle boimy się, czujemy strach? Strach to jest taka lampka w naszej głowie, która się włącza wtedy, kiedy nasz mózg czuje się zagrożony. Przykładowo idziesz do tablicy na matematyce, to czujesz strach, bo twojemu umysłowi wydaje się, że jest w bezpośrednim zagrożeniu. Oczywiście jest to bardzo uczucie mylące, dlatego że twój nauczyciel nie wyjmie miecza z plecaka. Albo gdy rozmawiasz z jakimś nieznajomym, to raczej twój nieznajomy się nie zamieni w obcego. Myśli jest to jedyne, co możesz realnie w stu procentach kontrolować. Tylko ty jesteś odpowiedzialny w stu procentach za swoje myśli. Krok drugi, mentalność. Kluczowe jest zrozumienie, że nad strachem da się zapanować. Jeżeli w jakiejś chwili się stresujesz, to zadaj sobie tezę. Dlaczego w ogóle się stresuję? Albo czy moje życie jest faktycznie zagrożone w tej chwili? Około dziewięćdziesiąt procent wszystkich naszych negatywnych myśli nigdy się nie spełnia. Więc pamiętaj, że większość twoich negatywnych myśli, które masz w głowie, te wszystkie czarne, złe myśli, się tak naprawdę nigdy nie spełnią. Krok trzeci. Przygotowanie. To właśnie bycie przygotowanym na daną okoliczność sprawia, że znacznie mniej się stresujemy. Przykładowo spotykasz kanara w autobusie. Jeśli masz bilet, no to spoko, no to nie ma sprawy. Nie masz czym się stresować. Ale jeżeli tego biletu nie masz, no to właśnie tutaj zaczyna się problem. Jeżeli masz dobrą gadkę albo potrafisz się dogadać z panem kanarem i zupełnie inaczej jest, kiedy jesteś na to przygotowany, to wtedy też się będziesz znacznie mniej stresować.
Pomimo tego, że ten stres tak czy tak będzie, to i tak będzie znacznie mniejszy, gdyż zawsze będziesz jakoś przygotowany. I jak ci się wszystko uda, to się może tak wydarzyć, że nie będziesz miał mandatu, a także będziesz miał po prostu załatwione. I dzięki temu może ci się udać wyjść z autobusu bez mandatu, a także bez stresu. To samo oczywiście tyczy się innych rzeczy, jak na przykład rozmawianie z obcymi ludźmi. Krok czwarty. Pewność siebie. Czym w ogóle jest pewność siebie? Najprościej mówiąc, pewność siebie jest to zaufanie, jakim darzysz samego siebie. Prosta sprawa, jeżeli robisz rzeczy, które robiłaby osoba, którą chciałbyś być, to twoja pewność siebie będzie na pewno znacznie wyższa. Dlatego też im dalej jesteś od swojej wymarzonej postaci, tym twoja pewność siebie będzie znacznie, ale to znacznie mniejsza. Przykładowo, jeżeli masz um, krzywy nos, blizny, duży trądzik, otyłość albo tłuste włosy, to twoja pewność siebie będzie zdecydowanie niższa niż gdybyś na przykład um, się realnie zbliżał do twojej realnej postaci, jaką chciałbyś być. Przykładowo, jeżeli chciałbyś wyglądać jak Billie Eilish albo jak Zyz, a przypominasz bardziej Bloba, no to cóż, twoja pewność siebie prawdopodobnie nie będzie zbyt wysoka. Jak mam być szczery, moja pewność siebie nie jest idealna, lecz jest na tyle wysoka, że potrafię na przykład rozmawiać z obcymi. A jeszcze parę miesięcy temu, jak był bodajże marzec, to miałem problemy z nerwicą i czułem się tak bardzo zestresowany, że nie potrafiłem nawet rozmawiać z kasjerką. Ja tak się bardzo stresowałem, że zawsze, ale to zawsze wybierałem kasy samoobsługowe. A jak trzeba było iść do kasy zwykłej, a ja byłem na przykład z jakimś kolegą albo z kimś innym, to zawsze mówiłem, że ej, weź idź zapłać, a ja zostanę na dworze. Ja miałem takie problemy, że praktycznie z nikim nie gadałem w klasie. Tutaj akurat z różnych powodów, bo się jąkałem, strasznie się jąkałem. Zresztą jąkanie się jest to temat na zupełnie inny odcinek, ale jąkanie się to jest naprawdę coś koszmarnego. Bo na przykład ktoś ci coś daje, a ty mówisz gdzie, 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 gdzie i tak jak <laughs> z karabinu maszynowego strzelasz. I to jest właśnie takie koszmarne uczucie. No nie ukrywam, że teraz też czasami zdarzy mi się jąknąć, ale teraz jest to znacznie, ale to znacznie rzadsze. Jeżeli wiesz w ogóle, o co chodzi. Więc to pokazuje, jaki stres jest dla nas zły. Oczywiście stres ma również tam swoje jakieś zalety. A kiedyś na przykład jak o coś kogoś prosiłem, to tak właśnie jak karabin maszynowy. Chciałem powiedzieć dziękuję i zamiast tego było takie dzie, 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 dzie. Stres działa na nas w sposób destruktywny na naprawdę wielu płaszczyznach. Dam jeszcze taki bonus, piątą poradę. Mianowicie mówiłem o tym w jednym z TikToków, ale powiem też na tym filmie. Po co się stresować, skoro mimo wszystko wiesz, że zawsze jest nad tobą Bóg. I nawet jakbyś powiedział coś złego, to mimo wszystko Bóg zawsze będzie przy tobie. Więc po co się stresować, skoro wiesz, że zawsze możesz liczyć na pomoc od Boga. Dobra, to byłoby na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie całego materiału. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Oczywiście zostaw subskrypcję oraz polubienie, ewentualnie komentarz jeszcze. I do następnego. Na razie, cześć.